Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do poćwiczenia wspólnie 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was do tego, żeby połączyć się mostem energetycznym z fantastyczną ekipą osób, które postanowiły kontaktować się ze swoim ciałem i poświęcić małe kilkanaście minut w ciągu dnia na to, żeby tym ciałem się zaopiekować, żeby je uelastycznić, wygimnastykować, rozluźnić i żeby napełnić je mocą i energią. I zachęcam Was do dołączenia do tej naszej ekipy. Jest to niewielki wysiłek, a korzyści są ogromne, zapewniam Was, dlatego warto troszeczkę przeorganizować sobie dzień i skorzystać z tego, że są już osoby, które mogą pomóc w zmotywowaniu się do tego, żeby taką gimnastykę podjąć, które mogą wspólnie, razem wspomagać się, żeby chciało się każdego dnia rozłożyć matę i troszeczkę poćwiczyć. I właśnie na tym polega moc grupy. Grupa niesie, grupa wspiera się nawzajem bez względu na to, gdzie się znajduje i bez względu na to, w jakim czasie tę gimnastykę wykonuje. I taką fantastyczną grupę już mamy, cudowną ekipę, która pojawia się albo równocześnie ze mną, albo ćwiczy oddzielnie, meldując się, informując wszystkich pozostałych o tym, że ćwiczy i dzięki temu jest nam dużo łatwiej podjąć to wyzwanie, kontynuować to wyzwanie, ale też mamy dzięki temu więcej energii, bo ta energia krąży. Tworzy się między nami siatka, połączenie i energia między nami krąży i to jest fantastyczne. Pojawiają się już dziewczyny z tej fantastycznej ekipy. Hania i Wiesia się już zameldowały. Bardzo się cieszę, dziewczyny, że jesteście. Witam Was bardzo serdecznie. I dzisiaj skupimy się na oddechu bardziej podczas tej naszej gimnastyki. Jeszcze chciałam tylko przypomnieć o wyzwaniu uśmiechu. Mam nadzieję, że cały czas o tym pamiętacie, żeby ten uśmiech starać się wywoływać na twarzy, tak od serca. I żeby każdy dzień przemierzać z uśmiechem, a świat wtedy też się do nas uśmiecha. I jest dużo lepszy, dużo szczęśliwszy i dużo piękniejszy. Tymczasem oddech jest fantastycznym narzędziem do tego, żeby pozbyć się bólu, pozbyć się napięć, pozbyć się stresu. Bardzo rzadko tego używamy, nie mamy świadomości tego, jak ważną rolę odgrywa oddech, a wystarczy tylko w trudnych sytuacjach na małą chwileczkę skupić się na sobie, skupić na oddechu, pooddychać do przepony, czyli zupełnie inaczej niż to robimy na co dzień.
I po chwili już czuć, że napięcia zaczynają puszczać, że ból trochę ustępuje i zapewniam Was, że dzięki temu możecie dużo łatwiej radzić sobie w trudnych sytuacjach. Spróbujcie. Ja wypróbowałam, wiele osób również i to naprawdę działa. Także oddech jako niesamowite narzędzie i dzisiaj z tym oddechem będziemy również pracować jak zawsze. Zaczniemy od oddechu, ale też będziemy mieli afirmację związaną z tym oddechem. Także zwracamy uwagę dzisiaj szczególną na oddech. Wczoraj było tańczenie, wczoraj było wyrzucanie z siebie napięć, ale przede wszystkim też praca z emocjami i kontakt z tymi emocjami. I również do tego Was zachęcam, jeżeli macie ochotę troszeczkę więcej zrobić dla swojego ciała, to tańczę w każdy wtorek o godzinie 20 online. Są to zajęcia, w których możecie również wziąć udział. Wystarczy sobie przeczytać informacje, które znajdują się w opisie do tego filmu, a jest to również cudowne narzędzie do tego, żeby się wspomagać i żeby można było dużo łatwiej przejść przez każdy kolejny tydzień. Przypominam o wodzie, popijamy wodę. O tym, że z uważnością wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, na tyle, na ile ciało nam pozwala, po to, żeby nie tworzyć napięć dodatkowych w naszym ciele, nie tworzyć bólu i nie tworzyć dyskomfortu. I zaczynamy od tego, że... A, jeszcze jedna ważna informacja. Jeżeli rozpoczynacie przygodę z rytuałami, co jest bardzo ważne, nie rzucajcie się od razu na 21 powtórzeń każdego z nich. Rozpocznijcie sobie od 3 i zgodnie z instrukcją, o której mówi książka, zwiększamy sobie co tydzień o 2 powtórzenia, także dochodzimy do pełnej liczby 21 bardzo powoli i wtedy ciało ze spokojem wchodzi w te ćwiczenia. Zaczynamy więc od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: z każdym oddechem zyskuję nową energię. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. Skupcie się na tym, to jeszcze więcej jej przypłynie i z tą myślą rozpoczynamy właśnie od oddechu. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć powietrze głęboko. Tu, gdzie znajdują się dłonie, do przepony. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. Ustami. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już się maksymalnie obróci i dopiero wtedy obraca się najpierw głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, opuść łopatki w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3, 4. Zamknij oczy i skup się na ciele. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, pozostawiając biodra w jednej pozycji. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Postaraj się, żeby kolana były wyprostowane. Głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz ręce oprzeć na łokciach w wersji łatwiejszej, a w oryginalnej wersji oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Z każdym oddechem zyskuję nową energię. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij mocno do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś. Popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Pozostaw nogi ugięte lekko w kolanach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry miednicę, zablokuj ją na jednym poziomie. Wyprostuj nogę z mocno zadartą stopą i będziemy ją uginać i prostować. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Opuść nogę, wyrównaj biodra i teraz druga. Zadarta stopa, uginamy, prostujemy. Wdech i wydech.
I opuszczamy nogę, opuszczamy miednicę, poruszamy nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. I teraz przewróć się na bok, podnieś i popij wodę. Połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach, nastawiam czas. Na jedną minutkę pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, zaciskaj pośladki. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, oddychaj, uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału wypuścić napięcia, zrelaksować się. Oddychaj do brzucha i świadomie rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa.
Plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I kończymy w ten sposób naszą dzisiejszą gimnastykę. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność. Dziękuję za to, że możemy wspólnie razem poćwiczyć i każdego dnia spotkać się. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia.